Witam wszystkich bardzo serdecznie. Troszeczkę z przymrużeniem oka, wielki cudzysłów, połączę ten filmik troszeczkę ze swoimi prywatnymi zdarzeniami. Oj, dobra. Mamy tutaj ten wybuchy Chmielnickie. Czy to nowa chmura Czarnobylu? Proszę Państwa, dopiero jak wróciłem teraz, to się... Może tak, zacznijmy od razu. Tutaj takie coś jest. Atak Rosjan, wybuchy w obwodzie chmielnickim. Słuchajcie, nawet szukałem w internecie, żeby dokładnie ze szczegółami to zobaczyć. Ciężko mi było znaleźć. No tutaj, ale co najważniejsze. W nocy z piątku na sobotę, na terenie niemalże całej krainy, i tak dalej, i tak dalej. Ale z piątku na sobotę, czyli to było godzinę nie tam około drugiej, z tego co tam już doczytałem się, nastąpił wielki wybuch chmielnicki odpadów, jak to mówią, składowiska odpadów radioaktywnych. Tu mamy taki kawałek, wam wrzucę, jak to wygląda, to można sobie znaleźć. Jest kilka filmów z tego samego zdarzenia. Spójrzcie, jak to jest jeszcze inny był właśnie. Ale to chyba to. Dobra, wystarczy, żeby tam jakieś tam prawa autorskie, 18, nie wiem, sekund. Ale jest to. No i teraz dlaczego to powiążę z sobą? Tak troszeczkę nagramy film na lajcie. Proszę Państwa, z piątku na sobotę patrzymy. To było z piątku na sobotę, czyli 12 na 13, czyli te wybuchy były do druga w nocy, czyli 13 o drugiej w nocy, czyli bardzo wczesnym rankiem to nastąpiło. No i dlaczego ja z sobą to łączę? Proszę Państwa, moje <laughs> zdarzenie było takie, a nie inne. Ja trafiłem w piątek do szpitala. Powiem Wam, że kiedy musiałem się położyć lub wstać, to łzy same mi płynęły do oczu. I to nie z jakiegoś żalu, tylko z bólu. Szybko je wycierałem, żeby sobie jak mnie zobaczy jakaś pielęgniarka, to powie stary facet, a beczy. No ale cóż, to jest, wiecie, taka trochę odskocznia. Natomiast o czym mówię, proszę Państwa, no dobra, trafiłem do tego szpitala i byłem, proszę Państwa, do środy, czyli wybuch nastąpił w sobotę. Czy to jest, na celowo robię to troszeczkę tak dla żartu, być może to jest jakaś opatrzność. Proszę Państwa, nastąpiły, kiedyś był Czarnobyl. Czarnobyl gdzieś tutaj jest, nad Kijowem. Dobrze mówię, albo tutaj, nie, ale chyba gdzieś tutaj. Ta elektrownia w Czarnobylu. Teraz tutaj obwód chmielnicki i nikt nie podaje dokładnie, w którym, bo czy tu, czy tu, czy tu, gdzie dokładnie został trafiony ten skład. Podobno to był skład materiałów radioaktywnych o bardzo dużej sile radiacji.
I tak dalej. No mieliśmy ten wybuch. No i później co się dzieje? Proszę Państwa, jak wspomniałem już w poprzednim filmie, ja leżałem, oglądałem telewizornię, nie przejmowałem się wszystkie te programy informacyjne. Nie wiem, może ktoś mi teraz znowu zarzuci, że gdzieś tam coś tam wspomniano. Ja bynajmniej albo nie zauważyłem, bo może to ja tak oglądałem, że nie zauważyłem, albo coś o tym wspomniano, ale ja sobie nie przypominam, żeby padło tutaj na tym terenie od piątku do wtorku, dobra, nie będzie do wtorku, jakaś stacja, czy to komercyjna, czy rządowa, telewizorni, podała taką informację, że tutaj nastąpił potężny wybuch składowiska materiałów promieniotwórczych i radioaktywnych. Cisza jak makiem zasiał. I co się dzieje, proszę Państwa, co się dzieje? Coś takiego, że tu następuje potężny wybuch, jak wiemy, materiałów radioaktywnych, nawet sami Ukraińcy to potwierdzają. No i później teraz nie wiem, czy wiatry by wiały stąd, to jeszcze pół biedy w tą stronę, czy stąd w tą i tak dalej, i tak dalej, czy ewentualnie stąd w tu. Bo jeżeli wiatr wiał stąd tu, tak jak kiedyś było w Czarnobylu, gdzie tu był wybuch i to wszystko szło aż na Skandynawię. Ja pamiętam te czasy, byłem dzieckiem, ale dokładnie pamiętam tą panikę i byłem bardzo głęboko zainteresowany, o co chodzi. Ale jeżeli wiatry wiały właśnie stąd tu, to proszę Państwa, ci ludzie tutaj się zachowali dokładnie tak samo, jak w Czarnobylu, za czasów Czarnobylu, w czasów byłego ZSRR, gdzie jeszcze po wybuchu elektrowni kazano wyjść ludziom na ulicę i świętowano tą ulicę, gdzie jeszcze trwał opad radioaktywny, to nic się nie stało, prawda? Władze kazały świętować tam. Czekajcie, to miasto pod Czarnobylem chyba jakieś jest, już nie pamiętam tej nazwy, jest to do ustalenia. Ludzie normalnie bawili się, z dziećmi wychodzili i tak dalej. Całe szczęście, bo wiem, że jak będąc w tym szpitalu, całe szczęście, że była marna pogoda. Ja pamiętam, że była marna pogoda, padał deszcz, ludzie nie wychodzili na ulicę. To jest jedno szczęście dla Polaków, ale drugie szczęście, tak jak dla mnie, że ja byłem pod dachem. Byłem nie tyle sparaliżowany, co częściowo unieruchomiony. <laughs> Jeżeli tutaj popłynął ten opad radioaktywny z tego obwodu chmielnickiego, to spójrzcie, ci ludzie w tych wszystkich programach wychodźcie, korzystajcie ze spacerów, bo to ja w tych wiadomościach słyszałem, że jak najbardziej jest pięknie, piękna pogoda, bawmy się, wdychajmy powietrze i tak dalej. Bo oni namawiali do tego. Ja dzisiaj z perspektywy czasu, zobaczcie, to jest dosłownie parę dni, parę godzin od tego zdarzenia.
Uważam, że no w sumie to mówią to, co mówią od około 3 lat. Nie udało się z chińskim unicestwić tego narodu jakimś chińskim bogiem. Później wstrzyki. O, na tym to nagram film, bo teraz mam już podstawę medyczną, ponieważ doktorzy już się wypowiadają, co było w tych wstrzykach, co sobie ludzie tutaj wstrzyknęli w tym kraju i nie tylko, ale ja się skupiłem na tym kraju. No to teraz może się uda załatwić sprawę, jak to mówią kapłani, opadem radioaktywnym. Oczywiście potrwa to trochę dłużej, ale tysiące napromieniowanych ludzi wkrótce doświadczy tak straszliwej choroby, jaką jest białaczka. Bo to jest białaczka pochodna, to znaczy ona nie tylko od radioaktywnego, może być zupełnie od innych przyczyn, często nieustalonych. Ale tak się mówi ogólnie, że człowiek jest napromieniowany, zniszczony ma DNA i wytwarza się rak, potocznie nazwany białaczką. No więc kapłani w Polsce uznali, że będzie bardzo fajnie i dobrze, jak nie będziemy nic mówić w naszych programach. Będziemy po prostu odgrywać modły religijne już pogrzebowe dla tego narodu. I bardzo dobrze jest. Proszę Państwa, no cóż, taki świat, takie czasy, bo tymi ludźmi tutaj to już nikogo to nie obchodzi. Oni są i tak do skasowania, tak samo jak do skasowania są ci. Przecież od 2 lat, od 8 lat już Unia Europejska i świat chce wybić całe to społeczeństwo i tutaj chce wybić, to Krym tutaj i tak dalej. Wszyscy są skazani na śmierć i temu się nikt nie dziwi. Także ja bym powiedział tak, że moje nieszczęście, to teraz mój osobisty wątek, proszę Państwa. No ja podczas opadu radioaktywnego, który tutaj był na nasz kraj skierowany, byłem cały czas 24 godziny pod dachem. I jeszcze piętro było na mnie, także wiecie, byłem chroniony trzema stropami. Chyba że przez okno coś tam wpadło, ale okna były też pozamykane, bo było dość zimno, także moje nieszczęście obróciło się w to szczęście, że nie musiałem, mieli pecha ci, co musieli wyjść na dwór lub też wykonywać przez ten od soboty, sobota, niedziela, poniedziałek, no nie wiem, może już we wtorek tego zagrożenia takiego nie było, już wiatr wywiał to, co miało opaść, to opadło. No niedziela może też nie było tych prac takich na zewnątrz. Nie pamiętam, jaka to była w niedzielę pogoda. Chyba była kiepska pogoda, tak coś mi się wydaje. Także mieliśmy wielkie szczęście, że była kiepska pogoda. To było tyle. Jeżeli chodzi tutaj o ruskich, nie dziwmy się. Ja w ogóle nie jestem zaskoczony. Zresztą Kreml już dawno ogłaszał, że jeżeli ci ogłaszają, nie udają nawet, że w swoich programach ogłaszają, że wkrótce zaczną zrzucać na Rosję brudną bombę, brudne bomby atomowe, czyli to są takie bomby z ładunkiem konwencjonalnym, w których głowica będzie właśnie wypełniona proszkiem, czy tam czymś radioaktywnym i to będą brudne bomby, które będą zrzucane regularnie tutaj na Rosję, na Moskwę, na cokolwiek, bo takie coś to później skaża cały teren, hektary terenu można skażać, dziesiątki hektarów, nie wiem. Ale to zależy wszystko od tego ładunku konwencjonalnego. Także ci wcale tego nie ukrywali. Mało tego, sam Zachód mówi, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, że konstruowanie i zrzucanie brudnych bomb na przeciwnika, szczególnie na Rosję, jest to bardzo, bardzo humanitarny sposób, ponieważ później będą się rodzić kalekie dzieci, tak jak to mamy w Japonii, tak jak to mamy, proszę Państwa, obecnie już w Iraku, w Libii, bo jeszcze dodatkowo Angole stwierdzili, że będą pociski czołgowe z tym rdzeniem uranowym, gdzie Putin powiedział, że jeżeli spadnie chociaż jeden, to podziękuję Ukrainie pięknym za nadobne. No ciekaw jestem, jak za to podziękuję, nie Ukraińcom, bo Putin jasno wyraził się, że jeżeli zaczną strzelać pociskami uranowymi i zanieczyszczać tutaj ten rejon Ukrainy, proszę Państwa, Putin broni Ukrainy. To jest też ciekawe, o czym się nie dowiemy. Jeżeli będą te pociski z czołgu wystrzeliwane na terytorium Ukrainy, to on nie uderzy w Ukrainę, ale zastosuje, nie wiem dokładnie, jak on to sformułował, odpowiednio odpowie Brytyjczykom. Także stanął w obronie ludności cywilnej Ukrainy. Bardzo dobrze, to mi się podoba, że Kreml broni Ukrainy. Zresztą jeszcze tutaj na marginesie słynny Bachmut, nareszcie Rosjanie się ulitowali i zakończyli to, no po prostu zdobyli to miasto, co było nieuniknione. Skoro już tak tu przeciągnąłem, to tylko taka wstawka. Dramat totalny. Kijów, z tego co podają ukraińskie źródła, Kijów wysłał do Bachmutu na śmierć. Bo wiemy, czym był Bachmut. Przypuśćmy, że to jest Bachmut, ten Charków. To było coś takiego. O. Ruscy, Ukraińcy, oni tutaj wysyłali 75 tysięcy młodych chłopaków tutaj zostało wybitych. Ruscy postawiali artylerię, zresztą Wagnerowcy opowiadali to, że ich zadaniem było tylko i wyłącznie namierzanie celów, a artyleria ze wszystkich stron kończyła sprawę. Jedna wielka rzeźnia zorganizowana przez Kijów. Tragedia, tragedia i jeszcze raz tragedia, ale nie możemy nic zrobić, żeby przeciwstawić się tej masakrze tych młodych Ukraińców. Szkoda ich, po prostu ja mówię, szkoda ich, ale co możemy zrobić? Możemy tylko i wyłącznie współczuć rodzinom. Mam nadzieję, że kiedyś się obudzą, już się powinni obudzić. Rok czasu mieli na obudzenie się i nic. Dobra, to taka jako wstawka. Ja tylko wracam do tej akcji. No, jeżeli ten opad spadł, no powiem tak, moje nieszczęście obróciło się na moje szczęście. No jeżeli ktoś miał pecha i z tej chmury poleciał radioaktywny deszcz i on w tym deszczu szedł bez parasola, No marnie, marnie to widzę. No będziemy mieli wysyp, niebawem będziemy mieli wysyp tego, to się wszystko okaże, bo to nie jest, to wiecie, ta radiacja to nie wychodzi od razu, to wyjdzie za pierwsze przypadki będziemy mieli za 2-3 miesiące. No i to później będzie szło w lata. Ludzie będą po 2 czy po 3 latach dowiadywać się, że mają białaczkę. Tragedia zorganizowana tutaj przez pewnych duchownych, którym to wyjątkowo pasuje. Milczenie w mediach, tak jak wspomniałem. Bo tak jak mówię teraz, dopiero skojarzyłem dzisiaj to, kiedy omawiałem media w poprzednim filmie i nie przypominam sobie, a oglądałem, powiem, oglądałem, kolega wykupił, oglądałem, ja nic sobie nie przypominam, żeby w tych mediach kogokolwiek, ktokolwiek ostrzegał o tym opadzie. Dobra, na razie trzymajcie, o, przegołem, na razie.